Okej, cześć, witajcie, to jest druga część z e, grania w samą e, wielką grę. E, to będzie na dwie części przełożone. Mam nadzieję, a jak nie, dzisiaj używamy całe event tickety na e, wielką grę. Właśnie sobie tu walczę El Primo, ja jestem Barleyem. O! No, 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 jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Tutaj. Trafi. Trafił. No i pięknie. I plum. O, ale przegrałem. Niestety. Ile? Tylko dziewiętnaście. A, bo to było za jeden i przegrałem. Okej. Ostatnie trzy. I teraz klikam i wydaję wszystko. To jest decydująca chwila. Proszę, aby mi się to udało. By było mega fajnie. No dobra. A tutaj tak. Tak. Jest okej, jest okej. Jak na razie wszystko jest okej. W miarę. Ojej. O, sfokusował się na mnie. Chyba trochę. To jest taki taran Rosa. Jak był kiedyś. A na szczęście ją znerfili. No wiem, że ty tu jesteś. To by nie wiedział, że ona tu była. Hmm. Nie spodziewa się tego. Patrzcie. Też tych cośków. Moim klientom, mojej klientce Rosie nie będzie smakować drink. Z tego, co mi się wydaje. No. Hehehe. Nie będzie jej smakować. Ewidentnie. Piu, piu. Piu. Mm, piu. Prawie. Zaraz, zaraz. O. Dobrze, on nie używa ulta. Jak smutno. Okej, użyję na nią ulta. Dobrze, że ten ult jest taki ogromny. Dobra. Kurczę. No coś tam trafiło. Primo palec. Primo palec. El Thanos. <laughs> Takie rymy. Dobra. Nie mo- Hm. Dostanie? Kurde, prawie. Ja chcę ją zabić, no pro... A, sama się... O, zabiłem ją, jej! Ale ona wygrała. <laughs> No niestety. Nie udało się. Ile? Uuu, siedemdziesiąt siedem. Nie tak źle. Jak widzicie, zero ile ticketów. No i to było na razie. Znaczy na tyle. Na razie. Puu!